A dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie kochani, stało się coś takiego, że niestety w tym tygodniu jeszcze nie będzie Minecrafta na modach, ponieważ komputer jeszcze nie jest u mnie, będzie w następnym tygodniu, więc w następnym tygodniu wyczekujcie tego odcinka z pierwszego z Minecrafta na modach. Dzisiaj jest ze mną znowu PINKSTAR, Boże, bo to jest, ona ma dwa kanały, to jest taka zasadnicza rzecz, że ona ma dwa kanały. No i ona powiedziała mi, że chce nagrywać na Piegórkę. Więc jest dzisiaj ze mną Piegórka. Piegórko, cześć.
Tak, cześć. Cześć.
No. No i dzisiaj zrobimy sobie kilka na pewno rundek. Myślę, że z 5-6. No nie, Piegórka?
No tak.
No okej. No to się widzimy w następnej rundzie. Okej, już jesteśmy w pierwszej rundzie. I ja wytłumaczę, czy ty chcesz, Piegórko, wytłumaczyć, o co chodzi w tej grze?
No ja mogę. Na górze losują nam się kolory, na które musimy stanąć. I jak źle po prostu staniemy na inny kolor, ten na przykład pokazuje się zielony, a my stajemy na czerwony, to po prostu spadamy na dół i giniemy.
Zgadza się. Dzisiaj sobie zrobimy z 5-6 rund, jeszcze nie wiemy ile dokładnie, ale coś to będzie około 5-6 rund. No i oczywiście ja tradycyjnie przypominam o łapce w górze i subskrybowaniu tego kanału, bo od dzisiaj będzie na tym kanale daily. I właśnie se zginąłem, więc PINKSTAR, dawaj, wygrasz to, tylko dwie osoby, dawaj.
Nie wiem, gdzie jest.
<laughs> Ale śmierć. No cóż, no to my się widzimy w kolejnej rundzie. Okej, już jesteśmy w kolejnej rundzie. Ja tu szybko się muszę na ten kolor dostać. Czy Piegórka zginie? To znowu ja zginąłem, czemu?
Ja jestem cały czas.
Bo ja się nie znam na tych kolorach, słuchajcie. Dobra, to kibicujemy Piegórce w takim razie. Piegórka, dawaj! Piegórka! Piegórka, jak się czujesz? Mów!
Dobrze.
No to fajnie. Słuchajcie, też w ogóle jeden z was pisał w komentarzu pod poprzednim odcinkiem, że mam nagrać z Piegórką The Normal Elevator. Taki film się pojawi. Mi się wydaje, że jak wy to oglądacie we wtorek, to taki film się powinien pojawić gdzieś około środy, czwartku, więc wyczekujcie. Teraz się wam na ekranie pojawi osoba, która to dokładnie napisała.
Więc tak, i wpadajcie też również do mojego grafika, link w opisie, który robi nieziemskie miniaturki. Bardzo ładne. I widzimy się standardowo w kolejnej rundzie. Okej, już jesteśmy w kolejnej rundzie. Muszę sobie jakoś inny tekst wymyślić, bo nie mogę ciągle się widać. Okej, już jesteśmy w kolejnej rundzie, ale to tak poza tym. Teraz mi się wydaje, że powinienem troszeczkę więcej przetrwać niż... Uwaga, czy teraz przetrwam? Okej, przetrwałem. Teraz przetrwałem pierwszy raz dwie rundy, więc dwie takie mini rundy. To są takie mini rundy. Uwaga, czy przetrwam? No nie przetrwałem niestety. Czy Piegórka, czy ty przetrwałaś?
Ja cały czas jestem.
Ty ciągle jesteś. No dobra, Piegórka, dawaj!
Tak, jestem cały czas.
Dawaj, Piegórko. Dzisiaj sobie zrobimy troszeczkę więcej rund, bo te rundy są bardzo krótkie.
Jestem cały czas. Bo są krótkie.
No nie?
A one są bardzo krótkie.
Zgadza się. Więc tak, i w ogóle jeszcze zapomniałem dodać, że mamy tutaj też śnieżkę do rzucania w ludzi. Na przykład możemy sobie w S Natalkę w S Natalkę sobie rzucić. Ja w ogóle im na czacie napisałem, że ja mam kanał na YouTube, może zobaczą sobie ten materiał.
Jestem!
Może, słucham?
Tutaj, jestem tutaj. Jeszcze dwie osoby zostały.
O, to ten, ty masz 1v1.
O, jeden po jeden.
Z Zuzią, która ciągle wygrywa.
Tylko...
Okej, jest dobrze. Piegórko jest bardzo dobrze. Może to wygrasz. Dawaj, Piegórka. Dawaj. Kurczę, ale ta Zuzia też jest dobra. No nie, Piegórko?
No.
Komentuj swoją rozgrywkę, Piegórko.
Co ja mam komentować, jak skaczę po blokach? O, ona spadła.
Jest, Piegórka wygra... Boże, tak, Piegórka wygrała, ekipa T. Zapraszajcie ją do Roblox, do znajomych. <laughs> Zapraszajcie ekipę T.
Fajnie bardzo.
<laughs> Okej. No to widzimy się tradycyjnie w kolejnej rundzie.
Fajnie.
Okej, już jesteśmy w kolejnej rundzie. Muszę to przestać mówić ciągle. Piegórko, czy masz jakiś pomysł na coś, co będę mówił po prostu w kolejnych rundach?
Nie wiem. Ja się bardzo cieszę, że wygrałam.
No i fajnie, fajnie. Oczywiście wpadajcie też do kanału Piegórki, bo ona również ma kanał. Tego dużo osób nie wie, które oglądają moje filmiki, tego też ten. Link oczywiście w opisie. No i teraz może mi dobrze pójdzie. Tu trzeba też się wzorować na innych ludziach, jak oni też skaczą. Bo ja tak dokładnie tego koloru nie widzę, blue. No to jest akurat łatwe, bo tu blue jest bardzo dużo. I też mi się wydaje, że to jest nowy tryb. Piegórka, jak ty myślisz? Czy to nowy tryb?
Tak, ja go nie widziałam. Ja go nie widziałam.
Ja też właśnie tego nie widziałem. Z tą Zuzią 23 lutek się warto trzymać.
Bo ona bardzo dobrze widać, że zna grę, bo ona zawsze jest w top 2.
No.
Więc ciekawie. Ciekawie, ciekawie.
Ostatnio ze mną była.
No właśnie, ostatnio była z tobą. Uwaga, gdzie... O nie, zginąłem, no! Ach, smutna muzyczka w tle oczywiście.
Jak ty mogłeś zginąć, bez sensu? Jak mogę zginąć?
No niestety, no widzicie, no Piegórka ma ze mnie bekę, jak to się mówi.
Ty mogłeś zginąć?
No niestety. <laughs> Dobra, widzimy się w kolejnej...
No nie jest aż tak źle.
<laughs> No właśnie, no nie jest tak, aż tak źle. No to widzimy się w kolejnej rundzie. Okej, teraz jest biały kolor i standardowo witam was w kolejnej rundzie. Znowu ten, no muszę jakiś synonim sprawdzić rundy, bo... Aż w przerwie tej gry sprawdzę, jaki jest synonim do runda. I będę mówił jakimś pewnie dziwnym językiem do was, ale nie chcę się też na tych filmach powtarzać. Purple, dobra, jest okej. No nie, no zaraz, czy to nie...
No ja zginęłam.
Zaraz, ale Piegórka, zaraz, to nie był ten? Purple?
Jeden blok był. Jeden blok był.
No właśnie, znowu są dwie osoby tylko. Uwaga, ktoś ten. Kto wygra? Uwaga. Ale ja myślę, że tego nie będę nagrał, więc widzimy się w kolejnej rundzie. Okej, już witam was w kolejnej fazie. Już nie rundzie, fazie. Sprawdziłem synonimy. No i spróbuję się teraz troszeczkę więcej przetrwać, bo mi się wydaje, że to powinno być ok teraz, bo na razie mi dobrze idzie, jak zawsze na początku rundy. Uwaga. Cyjankowy kolor. To jest chyba ten. Okej, przetrwałem dzięki S na Natalce i Zuzi Lutek. Ja będę się po prostu z Zuzią Lutek trzymał. Bo ona wszystko... Ona ogarnia w miarę tą grę. <laughs> Piegórka zginęła.
Ja naprawdę chyba źle widzę, bo mi się wydawało tam biały blok.
Aha.
Chyba źle widzę.
<laughs> No dobra, Piegórko, to czy chcesz coś powiedzieć?
Coś jest nie tak. Tylko chcę powiedzieć, że to nie jest aż takie łatwe, jakby się mogło wydawać.
Jak się czujesz? No właśnie, to nie jest takie łatwe, jakby się to mogło wydawać, bo te kolory czasami są bardzo podobne do siebie. No to więc trudno jest to na pewno przetrwać. Okej, jestem w top 3.
Bardziej jak są na przykład ten, jest na przykład jakiś cyjankowy, niebieski, jakieś różne odcienie.
No właśnie, Piegórka, jestem w top 3. Teraz top 2, może wygram z S Natalką, to jest mój rywal. Uwaga. Czy ja wygram? Purple. Jaki jest purple? To jest chyba to.
Dawaj, dawaj,
Wow, prawie spadłem.
dawaj.
Okej.
Dasz radę.
Lime green, okej. O nie! Okej, dałem radę, walczę ciągle z Natalką. Ona we mnie rzuca śnieżką, ale ja też nie będę gorszy i będę w nią rzucał.
To cię rzuca. No właśnie. Dawaj.
Kurku.
Ona wygra, bo ona jako ostatnia spadła, prawda? A nie ma!
Nie, nikt nie wygra.
To jest dobry tryb w takim razie. No to fajny, fajny tryb. Pierwszy to top 2. No i widzimy się w kolejnej fazie. Okej, już witam was w kolejnej fazie. I znowu jest ten sam kolor. No ciekawie. W ogóle ja nie wiem, czy wy zauważyliście, że mi się grafiki zmieniły na kanale. I co już pewnie powinniście wiedzieć, bo na początku tego materiału mówiłem, że miniaturki już robi mi kto inny niż ja sam. Ale jeszcze raz chcę przypomnieć, żebyście wpadali na kanał mojego grafika. I obczacie może ten, też
A!
załatwicie miniaturkę. Okej, light green, okej, to jest chyba ten kolor. Uwaga! Zaraz, to nie jest ten kolor? No cóż, no trudno. Znowu smutna muzyczka w tle.
Nie martw się, STARPLAR, ja też zginęłam. Padłam.
Okej, fajnie, fajnie. No i <laughs> no cóż, musimy poczekać na kolejną fazę. Okej, witam was, drogich widzów, w kolejnej fazie. Stwierdziliśmy z Piegórką, że to będzie nasza ostatnia runda, bo jeszcze troszeczkę przed nami nagrywek jest, więc nie chcemy też tak czasu zawalać, bo naprawdę te rundy bywają albo krótkie, albo długie, więc to nie ma tak jak wyczekiwać tego wszystkiego. To będzie nasza ostatnia runda w tym odcinku. Jeśli byście chcieli jeszcze raz z tego trybu odcinek, no, napiszcie oczywiście komentarz. Z jakiego trybu waszym zdaniem powinniśmy nagrać odcinek, bo teraz przypominam, że na kanale będzie daily, właśnie z Piegórką. Prawda, Piegórko?
Tak, i będą też więcej materiałów ze mną na Robloxie. Na razie na Robloxie.
No właśnie. No właśnie, to też Piegórka zaczyna też u siebie coś tam robić, stawia pierwsze kroki, więc kto będzie ją śledził, to proszę ją zasubskrybować. No i to będzie ostatnia nasza runda, w której sobie nawet całkiem, całkiem radzę. Okej. Jaki teraz kolor?
Ja też.
No właśnie, wszyscy się cieszą. Yellow, no i to jest ten. Przyjemna runda, nie ma jakichś dziwnych kolorów. Nikt jeszcze nie spadł chyba. Okej. Co tu możemy jeszcze ten? Yellow, znowu yellow, okej.
Znowu yellow.
Ciekawie. Zginął pierwszy człowiek. Ciekawie oczywiście. Okej, yellow, znowu yellow, no to ciekawe.
Znowu yellow. Hat-trick.
No właśnie, hat-trick. <laughs>
Yellow.
No właśnie, właśnie, brown.
W końcu nie yellow. W końcu nie yellow.
Okej, udało się. Ale to... O nie, no ona biednie spadła, proszę znicze dla niej w komentarzu. Dla tego biednego gracza, nie wiem jak on się nazywa.
Gdzie to jest?
Light Grill. Grill, Boże, Red, a nie grill. <laughs> Okej.
<laughs>
Maczkowa RX. Zapraszam je do znajomych. Maczkowa RX. Dobra, wyślemy.
Też.
Powiadomimy ją na czacie. Maczkowa. Nagrywam film na ity.
Ok. I zobaczymy, co ona odpowie. Czy coś w ogóle odpowie? Jak patrzy na czat, to może odpowie.
S Natalka.
S Natalka, no ciekawe.
Ona jest bardzo dobrym graczem.
Ciekawe, ciekawe. Uwaga, czy Maczkowa nam odpowie? Chyba nie odpowie. No cóż, no trudno, nie odpowie nam. Smutno mi się zrobiło w tym moim starplarowym serduszku. <laughs> No cóż, no trudno. No to tak, to by było chyba w tym filmie na tyle. Ja dziękuję wam za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, zostawiajcie łapki w górę. Widzimy się w następnym odcinku, bo przypominam, że na kanale, na kanale mamy ciągle teraz daily, pewnie gdzieś do końca lutego. Zależy, jak mi się wszystko uda zrobić. Na pewno będzie też ten daily z Piegórką, bo nie martwcie się, jak będzie też Minecraft na modach, to będzie też będą czasami odcinki z Piegórką. No, ja dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, no i papa. Czy Piegórko, ty chcesz się też pożegnać? Pewnie to, więc tobie oddaję głos.
Ale tak. No to pa, pa. Miłego dnia czy wieczoru, zależy, kiedy to oglądacie.
Ja to pewnie gdzieś wrzucę około 15, więc trzymajcie się, no i papa, miłego dnia, jak to powiedziała Piegórka.
Pa. Pa.
Pa, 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 pa.